Witajcie kochani na Tarot Esme Świadomy Rozwój. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych wag na październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeśli ktoś, kochani, potrzebuje czytania indywidualnego, to w opisie filmu pod, pod spodem znajdziecie potrzebne informacje. Można też do mnie napisać na esmekontakt małpa gmail kropka com. Okej, proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. W czytaniu dla Was będę używała Fantasy Colors Tarot i Guardian Golden Wheel Tarot. Będę z tej talii ciągnęła dar tego miesiąca. Okej. No to zobaczmy, co się tutaj dla Was pokaże, kochane wagi. Wagi solarne, księżycowe. Właściwie powinnam powiedzieć, skoro solarne, to i lunarne. Ascendentalne, wenusowe, marsowe. Zobaczmy, co dla Was, jakie energie, jakie potencjały na październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i oczywiście wszystkiego, wszystkiego najlepszego dla Was, kochane wagi, z okazji urodzin. Ja oczywiście co tydzień poszczególnym, no, w poszczególne tygodnie panowania danego znaku i tak składam życzenia, ale tutaj dla wszystkich wag życzę samych cudowności, kochani, bądźcie zdrowi, szczęśliwi, spełniajcie się w swoich życiach, no i otwierajcie się na najwyższe dobro. Niech się dzieje dla Was jak najlepiej. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. No ale zobaczmy na październik, co się tutaj dla Was pokaże. Wagi. Co dla wag na październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Główna energia miesiąca, czwórka denarów. W przeszłości mamy dziewiątkę denarów. W przyszłości pazia buław. Pomagać Wam będzie rycerz kielichów. Przeszkadzać może trochę as denarów. I rezultat albo rada trójka kielichów.
Ok, z przełożenia osiem denarów. No i zobaczmy, co będzie darem tego miesiąca dla Was. Dar tego miesiąca dla wag. Dar października dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla wag. I będzie to karta z przełożenia. I mamy eremitę. No i zacznę może od tego daru właśnie, kochani, bo eremita, taka pierwsza moja myśl była, że może to być ktoś spod znaku Panny, kto w tym miesiącu może być dla Was pomocny, może być istotny dla Was w tym miesiącu. No ale oczywiście też sama energia eremity tutaj przychodzi i mówi o tym, żeby iść własną drogą, żeby iść po swojemu, swoją drogą. No i też jest to, eremita bardzo często też wskazuje, że czasami ta droga, którą się idzie, może być trochę taka samodzielna, prawda? Czasami samotna, ale darem tego miesiąca może być to, że Wam właśnie może być bardzo miło być właśnie, mieć ten święty spokój i czasami sobie na przykład coś poczytać, czy coś pooglądać, czy coś porobić swojego, czy pójść, czy spacerować, bo też eremita to są też spacery, pod, wędrówki różnego rodzaju, więc, ale też takie, wiecie, z taką retrospekcją, z takim myśleniem właśnie, z, tak, z momentami tak zwanej realizacji, czyli takiego olśnienia, takiego myślenia właśnie, że wszystko mi się spina, wiem, o co chodzi, prawda? No i też eremita, oprócz tego, że to może być ktoś, kto wam będzie, was może wspierać swoją mądrością zdobytą do tej pory, to też eremita może, kochani, oznaczać to, że być może i wy będziecie mieli okazję podzielić się swoją mądrością z innymi osobami. W każdym razie wszystkie te rzeczy, które będziecie robić sobie na spokojnie w swoich domach albo gdzieś na jakichś wyjazdach, prawda, mogą was bardzo pochłonąć. Może tak być, że możecie nie mieć ochoty za bardzo na kontakt z innymi osobami, bo coś was tak bardzo wciągnie, coś was tak bardzo zainteresuje, więc to może być tym darem. Z przełożenia jest, mamy kartę ósemki denarów, więc może tak być, że albo jakaś pasja, albo jakaś praca może wymagać właśnie takiej wyłączności, więc tak to tutaj się pokazało. Główną energią jest czwórka denarów. Powiem, kochani, że W tej talii ta czwórka jest piękna, jak widać, prawda? On tutaj siedzi na wszystkim, co ma, prawda? Pilnuje wszystkiego, więc może tak być, że jeśli nie będziecie właśnie gdzieś podróżować, to możecie właśnie podróżować we własnym domu, jak to się mówi, właśnie z książką czy w jakiś, w jakiś inny sposób. Ale tu jest skupienie się właśnie na sobie, skupienie się na swoich sprawach, na tym, co najważniejsze. Raczej październik nie pokazuje się jako czas jakiejś wielkiej ekspansji i tak dalej. Raczej to jest kumulowanie tej energii do środka i pilnowanie właśnie, żeby jej nie ubyło. Myślę, że też październik nie będzie dla Was takim miesiącem, w którym będziecie jakoś bardzo inwestować w coś. Raczej nie, te, nie widzę tego, bo mamy asa denarów na pozycji właśnie tych negatywów tak zwanych, prawda? Więc raczej tutaj nie pokazuje się, żebyście miały robić jakieś inwestycje, czy jakieś, jakiekolwiek inne, znaczy wydawać jakieś ponadprogramowe pieniądze. Raczej tutaj będzie takie skupienie się na sobie, na swoich sprawach, na sprawach swojego domu, na tym, żeby było stabilnie, żeby też, żebyście wy czuły się po prostu bezpiecznie, prawda? Też bardzo ważną informacją przy czwórce denarów, nie byłabym sobą, gdybym tego nie powiedziała, jest energia wdzięczności za to wszystko, co się ma. Zwrócenie uwagi, spojrzenie, jak wiele mam tak naprawdę. Nawet zaczynając z jakichś najdrobniejszych rzeczy. Mówię to dlatego, że też rezultat rada, trójka denarów, też jest między innymi kartą wyrażenia wdzięczności za to, co udało się uzyskać, nawet jeśli te rzeczy nie są jakieś wielkie, jakieś spektakularne i tak dalej. Więc y, radą trójki kielichów jest też bądź wdzięczny za to wszystko, co masz, z czym się możesz cieszyć, prawda? Więc y, też o tym, y, kochani, pamiętajcie. W karcie przeszłości mamy dziewiątkę denarów, więc też widać, że to jest taki dla Was przejście też z września w październik może być takie dosyć komfortowe. Tutaj nie widać żadnych jakichś negatywów, jakichś, jakichś spadków, czegoś. Tutaj jest dosyć wszystko takie spokojne i, i stabilne. Też mam takie poczucie, że ta czwórka denarów może oznaczać, że po prostu może nie być więcej niż zwykle, ale to, co jest, jest dostatnie. Także nie widzę tutaj tak zwanych problemów.
Jeśli chodzi o kartę przyszłości, mamy pazia buław. No, kochani, siedząc w domu też możecie snuć jakieś plany, myśleć, zastanawiać się, prawda, bo paź buław jest kartą nowego początku i już te iskierki takie na kolejny miesiąc będą się pokazywać, już możecie, już możecie w coś celować, prawda? Też paź buław daje taką energię kreatywności, takiej inspiracji, bycia zainspirowanym różnymi rzeczami. Ja myślę, że możecie mieć coś takiego, zwłaszcza że karta na pozycji związana właśnie z tym, co może Wam tutaj pasować, co tutaj, co, co może Wam pomagać w tym miesiącu. Mamy rycerza kielichów. To jest podążanie za tym, czego się pragnie, więc w momencie, gdy te marzenia się pojawią, gdy właśnie dzięki tej retrospekcji tutaj po, gdzieś tam sobie pomyślicie, zastanowicie się, co jest potrzebne Wam właśnie do szczęścia, to właśnie mogą pojawić się jakieś nowe sytuacje, nowe opcje, które będziecie brać pod uwagę. Też myślę, że może tak być, że wręcz będziecie inicjować coś, ale myślę, że to bardziej gdzieś z końcem miesiąca, już jak może tak być, że właśnie jak energia wejdzie, już słońce wejdzie w znak Skorpiona, to prędzej, bo tutaj ten rycerz Skorpiona, rycerz kielichów tutaj też wskazuje, więc myślę, że ta końcówka miesiąca może być bardziej już taka dynamiczna, już możecie z tymi planami zacząć wychodzić do przodu. No i rezultat rada, trójka kielichów. Jako rada już mówiłam, jako rezultat przy tym paziu myślę, że mogą to być jakieś miłe początki czegoś, co już będzie, gdzieś już możecie to zauważać. Też może być połączenie swoich sił z innymi osobami, wspólne jakieś działania, ludzi, ludzi, którzy są zainteresowani podobnymi sprawami, czyli takie wchodzenie w takie kręgi, prawda? Więc to też może być tutaj dla Was takie korzystne. No i tak jak mówiłam, nie zapomnijcie o wdzięczności. Tak czuję, żeby jeszcze wyciągnąć jedną kartę taką wychodzącą. No i mamy rycerza denarów, czyli konsekwentnie działajcie. To, co sobie tutaj wymyślicie, jeśli chcecie, by było co świętować już na takim wyższym poziomie, na wyższym poziomie realizacji dany, danych rzeczy, to ważne jest, żeby działać krok po kroku, konsekwentnie, według planu, tak jak rycerz denarów właśnie. Otwierać się tutaj na Takie niezbyt szybkie kroki do przodu i z taką opcją jeszcze, że praca przy tym wszystkim, co, co będzie tutaj rozpoczęte pod koniec miesiąca, może, może wymagać takiej determinacji, że ona może nie być taka zbyt, zbyt łatwa, prawda? Ale będzie dawała właśnie bezpieczeństwo i w przyszłości jeszcze większą ekspansję, więc myślę, że warto. Także kochani, czas, październik jest czasem na przemyślenie, na, na refleksję, na retrospekcję, zastanowienie się, ale też skupienie się na sobie, na swoich sprawach, na swoich potrzebach, to, co jest dla ciebie najważniejsze, zadbanie o siebie, takie wręcz bym powiedziała ugoszczenie siebie. Może to nie jest naj, najlepsze, ale tak mi się skojarzyło właśnie tak, bo często tak jest, że na przykład goście jak przychodzą, to traktujemy ich lepiej niż samych siebie, że im wszystko, ach, co tylko byś chciał, prawda, czy chciała, a często o sobie zapominamy, a tutaj jest ważne właśnie w tym miesiącu dla Was, żebyście nie skąpiły sobie tej takiej opiekuńczości. Oczywiście też za tym wszystkim będą szły do Was właśnie takie dobre rzeczy, ale nie jest to cza- czas na jakieś wielkie szaleństwa, jest to czas właśnie na przemyślenie swoich spraw, na skupienie się na sobie, na tych najważniejszych sprawach. No i też w momentach takich kluczowych warto będzie skupić się tutaj na tym, czego naprawdę pragniecie, pójście za, za pasją, za tym, co naprawdę lubicie robić i też odnośnie innych osób też w tym kierunku właśnie. Więc czas ciekawy, spokojny, no i życzę Wam, by z tego spokoju narodziło się coś pięknego, coś wspaniałego, co w przyszłości da Wam dużo, dużo dobrego. Pozdrawiam serdecznie, kochane wagi. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!